Proszę Państwa, co się odwlecze, to nie uciecze. Kolejna dwójkowa akcja. Hulisz Kretkowski i Krzysztof Kretkowski, który ostatnio znajduje się w wybornej formie, zdobył pierwszą bramkę i tym samym Cuiavia objęła prowadzenie jeden do zera w spotkaniu z Gryfem Sicienko. Faulowany w polu karnym Janicki i sędziemu panu Rafałowi Lnianie nie pozostało nic innego jak wskazać na punkt oznaczony jedenaście metrów od bramki drużyny gości. Mamy rzut karny dla gospodarzy. Wykonawcą będzie Szymon Maziarz. Szymon Maziarz pewnie wykonał rzut karny. Tym samym drużyna gospodarzy obejmuje prowadzenie dwa do zera w spotkaniu z Gryfem Sicienko. Bardzo ładne podanie Radka Mazurowskiego do Sebastiana Hulisza, a Sebastian wykończył perfekcyjnie i zdobył trzecią bramkę dla Cuiavii. Cuiavia Gryf Sicienko trzy do zera. Rozstrzelał nam się inowrocławski zespół. Rzut wolny wykonywał Szymon Maziarz. Kombinacyjne podanie do Żurowskiego, a ten potężnym uderzeniem pod poprzeczkę nie dał szans Kamilowi Kowalskiemu i tym samym drużyna inowrocławska obejmuje prowadzenie cztery do zera. Zapewne nikt się tego nie spodziewał. Niegroźnie wyglądająca akcja w polu karnym drużyny gości przyniosła piątą bramkę, którą strzelił po raz drugi. Trafił do bramki gości Szymon Maziarz.